No, witam Państwa ponownie. Tu dalej dzień trzeci. Będziemy dawać trzecią ścianę, fundament tutaj. Jedziemy po piasek moim ciągnikiem do Searsa. Tu trochę już ten płytek ułożyłem. Jedziemy po piasek do Searsa moim ciągnikiem. Daję operator kamery, proszę. Siema, kuzyn.
Cześć, kuzyn.
Będzie tutaj piasek podarować.
Ja,
Witamy Państwa w Searsie.
Dawaj.
Ja, Na cel charytatywny chcesz, ja?
Piasek. Ja, żeby wybudować, bo rodzina potrzebuje pomocy, nie ma domu. Załaduję na ciągnik.
Na ciągnik.
Jedziemy.
Już se weź potem mi.
Ja, potem się dogadamy.
No ja.
5 minut później będziemy.
I tutaj właśnie ten piasek pójdzie pod budowę tego oto fundamentu. Tam leży ten fundament już przygotowany. No, do usłyszenia. Na razie.